Rynek w Ołomuńcu to dobre miejsce na bramborową poliewkę, czyli zupę ziemniaczaną. Już zaczynamy ją robić. Jestem gotowy, bo na patelni rozgrzane masło. Teraz na nie wrzucam cebulę drobno posiekaną. Ona się powinna lekko tutaj złocić. A w międzyczasie szybciutko o następnym składniku. Proszę spojrzeć na tę kiełbasę. Morawska klobasa, stąd bardzo ciemna, bo jest specyficznie wędzona. Już mam ją tutaj pokrojoną w takie plasterki. Dorzucam wszystko. Mieszam i kolejna rzecz, kmin. Kmin. Bez kminu trudno wyobrazić sobie morawską kuchnię, a już na pewno nie można sobie wyobrazić bramborowej poliewki, więc sporo kminu. Kminu nigdy nie za dużo. Tutaj zgniecione dwa ząbki czosnku, to też wszystko wyląduje w zupie. I jeszcze tylko przyzwoita słodka papryka w proszku, czerwona. I razem to się powinno zasmażać, no chwilkę. Papryka się rozpuści w tłuszczu i wszystko razem niech się wymiesza. Dobrze, a teraz muszę dolać do tego bulion. Ja mam go z kostki, bo nie gotowałem tutaj 3 godziny wcześniej rosołu. Państwo mogą użyć domowego rosołu. O tak, wszystko razem do zupy. Jak na razie jest to bramborowa, czyli ziemniaczana zupa bez ziemniaków, ale już cała rzecz zostanie naprawiona, bo tutaj ziemniaki z częścią wody, w której były myte, oczywiście to jest ta druga woda i wszystkie wędrują do zupy. One są pokrojone, proszę spojrzeć, w drobną kostkę. To sprawi, że się za chwilę już ugotują, więc dajmy im czas. Kiedy ziemniaki są już prawie miękkie, musimy zupę zasmażyć. Ona się tu majestatycznie gotuje. Na patelni jest już masło rozgrzane, więc trochę mąki, jak zwykle taki przyrząd, szpatułka do sosów. I robimy zasmażkę. Ona nie musi być ciemna, może być jasna, dlatego że i tak nie będzie koloru widać w zupie. Smak jest trochę inny ciemnej zasmażki, ale myślę, że już wystarczy. Tutaj gaszę gaz pod zasmażką i będę próbował bardzo ostrożnie, dlatego że to jest ciepłe i to jest ciepłe. Teoretycznie rzecz biorąc, jedna z tych dwóch rzeczy powinna być zimna, albo płyn, albo zasmażka. Będę to wlewał, cały czas mieszając. O tak. I starał się ze wszechmiar nie zrobić w tym grud.
Gdy zasmażka jest już płynna, można całość wlać do zupy, też mieszając. Grudki w zupie to rzecz karygodna. Zmieszam, mieszam, mieszam. O. No i prawie już koniec. To niech się wszystko razem zagotuje. Zupa będzie miała odpowiednią konsystencję. Bramborowa je hotowa. Chochla, talerz. O. U nas się robi z majerankiem, a tutaj się robi z papryką i dużo, dużo kminu. Ależ ona ma piękny kolor. Takie paprykowe oczka. Jeszcze odrobinę, myślę, soli po spróbowaniu. Na pewno natki pietruszki na wierzch, żeby był zielony akcent. I korzystając z okazji, drodzy Państwo, niektóre zupy, nie tę akurat, na Morawach zaprawia się bitą śmietaną, na przykład zupę z kapusty. Ale proszę spojrzeć, jaki to genialny patent. U nas bitą śmietanę kupuje się w takich sprayach i to jest plastikowe i niedobre. A tutaj prawdziwa jest do tego syfonu wlana kremówka, nabój i tym sposobem otrzymujemy bez bicia fantastyczną śmietanę naturalną. Mimo że nie pasuje do tej zupy, ja zrobię jeszcze kleksik na wierzchu, malutki. Drodzy Państwo, posilę się i tak pokrzepiony mogę wyruszyć na zwiedzanie Moraw prowincjonalnych. Wiele atrakcji. Drodzy Państwo, czas już się żegnać. Widzieliście wiele morawskich specjalności, widzieliście morawskie pejzaże. Jeszcze raz namawiam gorąco do tego, żeby nie przemykać przez Morawy pospiesznie, tylko zbaczać z głównych dróg i gwarantuję, że Morawy odwdzięczą się miejscową kuchnią, architekturą. To bardzo piękna i smaczna kraina. Do widzenia Państwu.